Hej, cześć, witajcie, z tej strony KoMa i dziś odcinek wyjątkowy, ponieważ udało nam się dobić w końcu 1000 subskrypcji. Jestem niesamowicie zadowolony z tego i tym bardziej jest to wyjątkowe i świetne, że udało nam się to zrobić w niecałe 3 miesiące. Tak, ponieważ dokładnie chyba 2,5 miesiąca temu dodałem pierwszy odcinek na kanale, był to odcinek z wszystkich legend Wkurwionego. I od tamtego czasu zaczęło się, zaczęło. I w te 2,5 miesiąca udało nam się nabić 1000 subskrypcji. Jest naprawdę świetnie, genialnie. Dziękuję każdemu, który dał subskrypcję, nie wiem, który dał lajka pod jakimś tam filmem, czy napisał fajny komentarz. Tak, dziękuję wam wszystkim. To są słowa skierowane tylko do was. I tak, przejdźmy teraz do drugiej części mojego odcinka, znaczy tego odcinka. I będą to informacje, troszkę informacji. A więc tak, pierwsza. Jest już ponad połowa czerwca, oceny wystawione, szkoła załatwiona, możemy robić maraton, tak? Więc możemy zrobić sobie od jutrzejszego dnia, od poniedziałku aż do niedzieli. Każdy dzień będzie to wchodził na kanał jeden film, tak? Każdy dzień jeden film. Myślę, że wam to wynagrodzi i zrekompensuje, że nie było tych filmów teraz przez, nie wiem, przez 2 tygodnie. Znaczy były, ale były w ilościach niewielkich. Kolejną informacją jest to, że kończę z Alien Shooterem. No nie będę ciągnął tej serii, ponieważ widzę, że wam się nie podoba, nie ma ona wyświetleń, nie robi lajków, więc no, nie mam co tego ciągnąć, tak? Dobra, kolejna informacja. Konkurs. Będzie konkurs na 1000 subskrypcji. Myślę, że wrzucę go albo jutro, albo we wtorek, jeszcze nie wiem. I będzie do wygrania, myślę, że albo karta podarunkowa do Google Playa za 20, albo po prostu zwykłe doładowanie, ale jeszcze nie wiem, jak to rozwiążę, ale będzie konkurs na pewno. Jutro albo wtorek. Będzie na 100%. Jeszcze wam tam instrukcję wam przekażę na odcinku, co tam trzeba będzie zrobić. I następną rzeczą będzie kolejny pomysł na odcinek. Będę sprawdzał wasze kanały na odcinku, tak? I po prostu możecie pisać sobie nazwy waszych kanałów w komentarzu pod tym filmem i będę wam je sprawdzał na odcinku, tak? Będzie odcinek specjalnie po to przeznaczony. Nikogo nie ominę, myślę, chyba że będzie mega dużo tych komentarzy. No to wtedy no to się to może rozdzieli na dwa. Ale myślę, że nie będzie aż tyle tego i uda się to wszystko wcisnąć w jeden odcinek. I następną i raczej już ostatnią rzeczą, jak lubicie CSGO, to tam macie jakieś tam w opisie stronki z darmowymi punktami, tak? Możecie tam sobie wejść z mojego kodu i tam dostaniecie darmowe punkty. Wiem, wielu youtuberów tak robi, ale ja też bym chciał coś z tego mieć, tak? Więc możecie sobie tam wejść was, to nic nie kosztuje, a ja z tego mogę mieć jakieś tam drobne, darmowe punkty. A więc tak, jeszcze raz dzięki za to, za te 1000 subskrypcji, naprawdę genialnie, teraz idziemy po 2000, myślę, że w tym roku jeszcze się uda to osiągnąć. I widzimy się jutro na maratonie, na pierwszym odcinku maratonu, więc cześć!